O matko, która godzina? Mama wyjechała w delegację, jestem sama w domu. No nie. I nawet zabrałam meble. O mój Boże. Dobra, idziemy. Cześć, cześć Sisi. No kurde, nie widać. Cześć Sisi. Kim ty jesteś? Ja ciebie nie znam. Jestem twoim wujkiem. Yy, przecież mój wujek zginął w pożarze. To nieprawda. Kto ci taki bzdur naopowiadał? Mama. Dobra, <clears throat> później o mamie. Ja jestem, wiesz jak? Nie wiem, Mason. A ty Sisi Jones. Skąd ty mnie znasz? Jestem twoim wujkiem. No dobra. Dobra. No jak mam na imię? Na my chyba me, me, Mason. No a nazwisko? Harley. I? Wujek? O matko, wujek. Dobra, a co ty tu robisz? Chciałam ci opowiedzieć o mojej mamie, ale to wkrótce. Można wejść do twojego domu? Chodź, ale mama wyjechała. Zaraz ci powiem. Chodź. Okej. Mama wyjechała w delegację. Ona nie wyjechała w delegację. Chodź może tutaj, gdzie jest bardziej słonecznie. Ona wyjechała kraść. Co? Moja mama nie kradnie. Mhm. Okradłaś pięć sklep, sklepów. Raz w Los Angeles. Jaki Los Angeles? Tu jest Los Angeles. Raz w... Gdzie to było? W Meksyku. Raz w Chinach. Raz. Znaczy trzeci raz. No pierwszy raz w Meksyku, drugi raz w Chinach, trzeci raz w Barcelonie, czwarty raz w Argentynie, a piąty raz... Gdzie to było? W Rio. No w Rio, w Rio. A teraz to pojechała gdzie? Pojechała do... Do czego ona pojechała? No do czego? No zapomniałam.
Chyba do... Do... Do Ameryki. O nie. Dobra. Chodźcie, ci coś pokażę bardzo strasznego. Matko, co to jest? Nie otwierać i dopuść.